Donald Trump nałożył cła na wszystkie kraje. Przez dziesięciolecia nasz kraj był rabowany. Donald Trump ogłosił historyczne wprowadzenie ceł wzajemnych na wszystkie kraje świata, co uznał za jeden z najważniejszych dni w historii Ameryki. drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku podczas przemówienia w Białym Domu prezydent zapowiedział podpisanie odpowiedniego dekretu, który oznacza, że każde cło nałożone na U S A przez inne kraje będzie odpowiednio odwzajemnione. Trump oświadczył, że przez dekady Stany Zjednoczone były plądrowane przez inne narody, a nowe cła mają być symbolicznym dniem wyzwolenia dla amerykańskiej gospodarki. W ramach nowych zasad cła na Chiny wyniosą trzydzieści cztery procent, na Unię Europejską dwadzieścia procent, Japonię dwadzieścia cztery procent, Koreę Południową dwadzieścia pięć procent, Indię dwadzieścia osiem procent, Tajlandię trzydzieści osiem procent, Szwajcarię trzydzieści jeden procent, a minimalna stawka celna dla wszystkich państw wyniesie dziesięć procent. Prezydent wyjaśnił, że celem jest osiągnięcie równowagi i zmuszenie innych państw do zniesienia barier handlowych oraz manipulacji walutowych. Taryfy te, zdaniem Trumpa, mają przyspieszyć wzrost gospodarczy i odbudowę amerykańskiego przemysłu, który, jak stwierdził, przez lata był rozrywany przez działania zagranicznych podmiotów. Podkreślił, że Stany Zjednoczone pozostają największym rynkiem na świecie, a nowe cła mają charakter łagodny w porównaniu do działań stosowanych przez inne kraje. Dodał także, że jedyną możliwością zniesienia ceł będzie odpowiedź w postaci pełnego zniesienia barier przez zagranicznych partnerów handlowych. Trump ostrzegł, że wszelkie próby negocjacji dotyczące wyjątków od wprowadzonych ceł będą nieskuteczne, jeśli inne kraje nie zrezygnują ze swoich barier handlowych i manipulacji walutowych. Podkreślił, że nowe taryfy to krok w kierunku gospodarczej niezależności U S A, która ma być fundamentem odrodzenia krajowego przemysłu. Wyraził przekonanie, że nowe regulacje wzmocnią pozycję amerykańskiej gospodarki na arenie międzynarodowej i przyniosą wzrost, jakiego świat jeszcze nie widział. Trump wielokrotnie podkreślał, że decyzja o wprowadzeniu wzajemnych ceł to odpowiedź na wieloletnie wykorzystywanie Stanów Zjednoczonych przez inne kraje, które korzystały z nierównych zasad handlowych. Zaznaczył, że nowe stawki celne będą oznaczały bardziej sprawiedliwe warunki współpracy międzynarodowej, a jednocześnie przysłużą się odbudowie amerykańskiego przemysłu. Prezydent wyraził nadzieję, że inne kraje, widząc determinację U S A, zdecydują się na ustępstwa w swoich politykach handlowych, co pozwoli na powrót do wzajemnie korzystnych relacji.